Hej, hej, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym unboxingu na moim kanale i dzisiaj zajmiemy się słuchaweczkami. Słuchawkami, słuchajcie, czyli akcesoria dla graczy i dla Was będzie niespodzianka, z tego względu, że to będzie coś nowego. Jeszcze SteelSeries nie pokazywałem na moim kanale, nie miałem jeszcze na uszach, chyba tylko na jakichś eventach. W każdym razie przyjrzymy się bliżej temu, co jest w środku i od razu Wam mówię, że poczekajcie do końca, bo mam dla Was niespodziankę w postaci prawdopodobnie takich słuchaweczek. Dobra, słuchajcie, lecimy z koksem, nie ma co długo tutaj wstępniakowo. SteelSeries Siberia 650 czy 650. Mój stół się trochę gibie, więc za to Was przepraszam. Ale w Sosnowcu nie mam lepszego. Żartowałem. Dobra, słuchajcie, SteelSeries Siberia 650. Mamy je na Windowsy, na Maci, na PlayStation oraz na mobile. Wyglądają one jak większość SteelSeriesów ostatnio, które widziałem. Ja się w nich nie orientuję, nie śledzę ich, ale no w tym momencie chyba będę musiał zacząć. Ciekawe, jakie one mają dodatkowe, fajne funkcje w stosunku do poprzednich, które wyglądają dosyć podobnie, bo SteelSeries zawsze ma podobny design, tak mi się wydaje. No ale dobra, słuchajcie, z prawej strony informacja o tym, jakie mamy poduszeczki tutaj wokół ucha. Z lewej strony mamy napisane, że no, one świecą na różne kolory RGB dokładnie. No i z tyłu wszystkie feature'y, które są wypisane. Myślę, że tego nie będziemy tutaj sobie czytać, tak tylko Wam pokażę. Pewnie Wam się trochę słońce odbija, za co Was przepraszam, ale to nic. Słuchajcie, teraz tak, trzeba zrobić w ten sposób, żebym ja tego za bardzo nie uszkodził. Czyli zrobimy sobie nacięcie. Cyk, no rób nacięcie, halo. Ok. Zrobimy sobie nacięcie. Ja tego nie chcę za bardzo uszkodzić, a to z tego powodu, no i teraz Wam powiem, a powiem Wam, co Was będę trzymał w niepewności. Słuchajcie, do jakiegoś szczęśliwca, który wygra konkurs, który będzie ogłoszony na moim Facebooku, więc musicie followować, musicie lajkować mojego Facebooka, tam będzie informacja o konkursie, będziecie mogli wygrać te słuchawki, czyli Siberia 650. <coughs> Przepraszam. I to dokładnie te słuchawki. Czyli dokładnie te, które ja tutaj pakuję, te, które ja tutaj będę odpakowywał, miał na głowie, będę sprawdzał, jak one grają, spokojnie, nie będę w nich długo siedział, nie mam łupieżu. Ja je tylko sprawdzę, pokażę Wam, jak one wyglądają, zapakuję je do pudełeczka i poleci do kogoś z Was. Ale najpierw zrobimy konkurs, więc on będzie na Facebooku, musicie tam patrzeć uważnie. Najlepiej zalajkować i tam później dać otrzymuj powiadomienia. Wtedy bardzo duże prawdopodobieństwo, że dostaniecie informację w momencie, gdy dam Wam... Gdzieś tu jeszcze coś trzyma, tak, na dole. Gdy dam Wam odpowiednie info, co trzeba będzie na taki konkurs zrobić. Teraz jeszcze nie wiem tak naprawdę, co trzeba będzie na taki konkurs zrobić, ale pewnie coś niedługo wymyślę. Więc jeżeli ktoś chce takie słuchaweczki, żeby do niego poleciały, to proszę bardzo. A tymczasem zdejmujemy taką obwolutę.
Nie wiem, nie mam miejsca tutaj na tym stole, żeby postawić ją gdzieś z boku, ale niech będzie tutaj. Pewnie ją zaraz walnę i spadnie na dół. No a tymczasem SteelSeries, ładne pudełeczko. Mieliśmy już z takim do czynienia w przypadku innych słuchawek innej firmy. Bardzo eleganckie, eleganckie rozwiązanie. Dobra. Chcecie mi powiedzieć, że ja otworzyłem od tak zwanej... Nie, to jest przód, no bo w końcu jest logo SteelSeries. Myślałem, że otworzyłem od tak zwanej dupy strony, ale jednak nie. Tutaj wytłaczanka taka, która oczywiście trzyma to wszystko w ryzach. Odłóżmy sobie to na bok, a w środku same słuchaweczki wyglądają tak. Fajna stylistyka, taka czarno-pomarańczowa zazwyczaj jest w przypadku tych Syberii. No i słuchawki. Jejku, jak one są zapakowane. Jakie one wielkie są. Ej, god damn it. No dobra. Odłóżmy sobie to na razie na bok. Słuchawki. Dobra, też wyjmijmy sobie wszystko, co mamy w środku. Czyli tak, na początku słuchawki. To mi się przewróci. Oczywiście, że mi się przewróci. Słuchawki sobie tutaj położymy. Teraz zobaczmy, co jest pod spodem, żebym ja później to potrafił zapakować. Bo oni zawsze zapakują tak to jakoś, jak to się mówi? Fabrycznie. Właśnie, zapakuję to tak fabrycznie, że ja później nie będę potrafił tego złożyć tak, żeby pudełko się zamknęło normalnie. Ale okej, to się podnosi. Pamiętajcie, najwyżej sobie obejrzę film i puszczę go od tyłu. Będę pakował w drugą stronę. Dobra, czyli wy jesteście świadkiem. Tu jest teraz instrukcja, której nie będę odpakowywał. Naklejka SteelSeries oraz instrukcja, której nie będę pakował, sobie odrzucimy to na bok. I tutaj są akcesoria prawdopodobnie zawinięte. Tak, są. Jest karta Download software here. To jest karta prawdopodobnie, która symuluje to 7.1 Dolby Digital oraz jakieś przejściówki. Zaraz sobie dokładnie sprawdzimy, czyli to będzie tak. Ok. Dobra, spoko. Kumam, pamiętam jeszcze. Co my tutaj mamy za kabelki? Najpierw od takiego szczegółu, a później do ogółu. To sobie otworzymy, wybaczcie. Osoba, która będzie miała te słuchawki, to wybaczcie. Ja sobie to otworzę. Zawiniemy, żeby to nie było jakoś brzydko. Cyk. Mamy kabelki. Raz, dwa, trzy. Trzy kabelki plus jeszcze tą kartę dźwiękową na USB. Karty dźwiękowe na USB często są takim średnim rozwiązaniem. Ja mam swoją kartę dźwiękową, więc często mi to nie jest podobne. Dokładnie USB Sound Card wersja druga, V2. Dokładnie to wygląda tak. Bardzo mała taka przejściówka. Tutaj mamy kartę dźwiękową właśnie na USB. Ziemniak często pokazywał różne takie karty na USB właśnie w ten sposób. Tutaj mamy wejścia, mamy wejście na mikrofon, wejście na słuchawki. I jeszcze co tutaj jest? Nie znam tego złącza. Co to jest za złącze? Mic, audio?
Jakieś podobne do mini USB wejście. Trudno mi określić, co to dokładnie jest. Naprawdę. Nie wiem, ale może się dowiem. O! Tutaj coś jest. A, czy to czasem nie jest? Czekajcie. Tak, to jest przedłużenie. Kabla. Dobra, już wszystko wiem. Dobra, czyli tak, najpierw kabelek. Rozepnijmy sobie kabelek od słuchawek, to wtedy będziemy wiedzieć już co i jak. Kabel bardzo elastyczny, więc to nie jest taki cienki kabel, tylko kabel jest biały w postaci takiej wstążki jakby. Bardzo fajnie, że to się gdzieś tam nie poplącze prawdopodobnie. Znaczy pewnie jak zaplączecie na supeł, to się zaplącze, ale ogólnie jest taki elastyczny, że on zawsze będzie Wam tam sprężynował i prawdopodobnie nie będzie się tak bardzo plątał. No i słuchajcie, złączę tego kabla, co jest dla mnie troszeczkę dziwne, ale nie, dobra, mamy przejściówkę, mamy prawilną przejściówkę, bo jak ja już wspominałem, jeżeli ktoś ma kartę swoją dźwiękową, chociaż teraz karty dźwiękowe na płytach głównych zintegrowane są bardzo dobrej jakości, więc też można z nich korzystać. W każdym razie, jeżeli ktoś ma swoją kartę dźwiękową, to zazwyczaj wpina się do niej właśnie takim mini jackiem. I tutaj mamy rozdzielenie, bo słuchawki są oczywiście, to jest headset, czyli mamy słuchawki, mamy mikrofon i tutaj jest takie specyficzne złącze. Powiem Wam szczerze, że nie umiem rozpoznać, jakie to jest złącze. I dokładnie, jeżeli chcemy sobie rozdzielić osobno słuchawki, osobno mikrofon, to tutaj mamy taką przejściówkę, tu sobie to wpinamy, cyk, o. I to ładnie siedzi, trzyma się bardzo mocno i mamy wtedy słuchawki i mikrofon na osobnych mini jackach. Kabel jest w bardzo fajnej długości, takiej, że jeżeli siedzimy sobie przy komputerze, bądź też na przykład używamy tych słuchawek do słuchania muzyki z telefonu, no to nie mamy długiego kabla, tak? Jakiegoś tam dwumetrowego, pięciometrowego, jak to zazwyczaj jest w takich sytuacjach. Ale jeżeli byśmy chcieli mieć dłuższy kabel, to oczywiście możemy zrobić to właśnie tą przedłużką. Nie wiem dokładnie, jaką ta przedłużka ma długość. W każdym razie, no jak widać, jest dosyć mocno zawinięta. Nie będę jej rozwijał. I tutaj również mamy po prostu wejście męskie, wejście żeńskie i możemy sobie to po prostu przedłużyć. Czyli taka przedłużka kabla, jeżeli byśmy chcieli mieć trochę dłuższą sprawę tutaj. Więc to sobie odłóżmy na bok. I również mamy wejście, przejściówkę na telefony. Czyli możemy sobie wykorzystywać właśnie nasze słuchawki, zamiast tutaj rozdzielenie mikrofon oraz słuchawki osobno, możemy to zrobić wszystko w jednym. Czyli mamy taką jedną wtyczkę do telefonów, czyli słuchawki i mikrofon w jednym. Jeżeli ktoś chce z Was prowadzić przez telefon na przykład jakąś konferencję na Skype'ie, bądź też rozmawiać jako headset tymi słuchawkami, to Proszę bardzo. Możemy. Możemy. To wpinamy do telefonu i wszystko mamy zintegrowane w jednym miejscu. A jeżeli chcemy wpiąć się do karty dźwiękowej, właśnie ta, która jest tutaj załączona, to już wiem, do czego jest oczywiście to wejście. Po prostu tutaj wpinamy sobie cyk nasze słuchawki. Ale dziwię się jeszcze... Aha, bo możemy zrobić to w ten sposób. Ale zastanawiam się, jeżeli wpiąłem sobie to teraz tutaj do tego wejścia takiego specyficznego i mamy jeszcze wolne wyjście na audio i wejście na mikrofon, to czy ja mogę w tym momencie jakby dodatkowy headset sobie tutaj podłączyć? Na przykład mam jeszcze jakiś inny headset, który ma osobno audio i osobno mikrofon i czy ja mogę sobie z tego na przykład tak skorzystać, jakby podwójnie ta karta, czy to będzie obsługiwać? Wiecie, o co chodzi? Tu sobie wtedy podepnę mikrofon, tu sobie podepnę słuchawki, jakby mam rozdziałkę, że słyszę na tych słuchawkach i słyszę jeszcze na innych. Sprawdzę sobie to, zaraz sobie to sprawdzę, ale będę musiał pewnie jakieś oprogramowanie ściągnąć. Dobra, więc karta dźwiękowa na USB również tutaj sobie pójdzie w odstawkę, a teraz sobie przyjrzyjmy się trochę tym słuchawkom, jak one wyglądają. Ja tutaj wyciągnąłem sobie mikrofon. On jest na takiej rolce w środku. Może zdejmijmy to, przepraszam, jeżeli ktoś będzie wygrywał te słuchawki, to przepraszam, odpakuję Ci to, bo to wygląda po prostu mizernie na nagraniu, że jeżeli taka folia tutaj mi błyszczy, więc będziesz miał je rozdziewiczone. Słuchajcie, słuchawki wyglądają bardzo lekko, znaczy jeżeli chodzi o wygląd, to są lekkie, nie są również zbyt ciężkie, ale zobaczymy, jak dłużej na przykład by trzeba było w nich siedzieć przy kompie. Ja w nich dłużej siedzieć nie będę z tego względu, żeby właśnie zbyt długo ich nie używać. Pałąk, który mamy na górze, jest to jakieś takie aluminium, w każdym razie jakiś taki metal, ten o, ale dodatkowo mamy tutaj pasek, który się wyciąga i odpowiednio dostosowuje się do naszej głowy. Na górze wytłoczony napis SteelSeries i tutaj w tym pałąku tutaj mamy również poduszeczki, żeby nam mocno głowę nie uciskało. Więc jeżeli ktoś ma większą głowę, to oczywiście to się odpowiednio do głowy nam dopasuje. I tutaj w tym momencie nie mamy rozsuwanych, jakby wiecie, muszli, bo często mamy tak w słuchawkach, że muszle mamy odpowiednio rozsuwane, możemy je wysunąć, bądź też wsunąć odpowiednio jedną, drugą muszlę, a tutaj po prostu dopasowanie do głowy mamy właśnie w ten sposób, że na takich jakby, co to jest? Są na jakichś takich żyłkach, po prostu to idzie do góry bądź też na dół. Same słuchawki są w kolorystyce, jak widać, białej. Tutaj mamy z jednej strony SteelSeries, z drugiej strony SteelSeries. Tu już nie będę ściągał tych takich naklejek, żeby tego już tak bardzo nie odpakować. No i prawdopodobnie one się świecą. To sobie też sprawdzimy. Jeżeli chodzi o same poduchy wokół uszu, to są one z takiego Trudno mi określić materiał. W każdym razie to jest pewnie coś w stylu ekoskóry. I one są zszywane, więc bardzo fajnie myślę, że to się będzie długo trzymało, więc nie będzie to pękać, nic takiego. No i membrany w środku również jest napis SteelSeries. A mikrofon, jak już wspomniałem, na takim kulistym sobie wyciągamy tutaj z jednej muszli. No i ten mikrofon możemy sobie odpowiednio gdzieś tam wyregulować. Mikrofon na końcu ma LEDa, który pokazuje nam, czy mamy mikrofon wymutowany, czy też jest aktywny. Więc sobie załóżmy i powiem Wam szczerze, że jak ja już założyłem sobie je na uszy, to po pierwsze nie są one ciężkie, nie uwierają mnie nigdzie. Myślę, że dłużej jakbym sobie w nich siedział, to nie byłoby żadnych problemów i pasywnie dosyć mocno wytłumiają. Więc ja siebie słyszę bardzo słabo, więc jeżeli by ktoś chciał, to musiałby mieć odsłuch. Jeżeli ktoś z takiego czegoś korzysta, no to by musiał mieć odsłuch, bo naprawdę ciężko siebie samego słyszeć, jeżeli te słuchawki są na uszach. Bardzo dobrze przylegają, nie cisną, całe uszy są w środku, nie przyciskają małżowiny usznej, więc myślę, że na dłuższą metę, jakbyśmy chcieli sobie siedzieć w takich słuchawkach, to naprawdę są wygodne. Więc halo, gdzie jest moja para słuchawek SteelSeries Siberia 650? Halo, a te będę musiał oddać, goddammit. No nic. Słuchajcie, teraz sobie podłączymy je do komputera i zobaczymy, jak one świecą. I zobaczymy też tą ciekawą rzecz, która mnie interesowała, czy ja mogę jednocześnie słuchać muzyki przez te słuchawki, tutaj przez to specjalne złącze oraz dodatkowo sobie, czy coś mogę podłączyć jeszcze. Także zaraz zobaczę, muszę zasłonić rolety, żeby to wszystko było widać, jak to wszystko świeci. Zaraz wracam. Ok, kochani, jesteśmy w ciemnicy, prawdopodobnie będzie trochę gorsza jakość wideo z tego względu, że nie ma dobrego oświetlenia, ale chciałem Wam pokazać, na jakie kolory świecą właśnie te słuchaweczki. Podłączyłem je do komputera, zainstalowałem oprogramowanie i słuchajcie, mamy masę funkcji, które możemy tym słuchawkom ustawić. Oddychanie na wszystkie kolory, świecenie się jednego koloru, oddychanie wszystkich kolorów, oddychanie jednego koloru, kustomizacja do konkretnej gry, do Call of Duty, do Doty, do każdej innej gry możemy osobno skustomizować podświetlenie naszych słuchaweczek. Czy to na konkretny kolor, czy mają, nie wiem, świecić się w rytm muzyki. Też jest chyba taka opcja z tego, co widziałem. Więc właśnie tak to wygląda. Słuchajcie, muzyczka, którą puściłem sobie gdzieś tam w tle, jest dosyć mocna, więc basy również ja zdejmę, bo już jedna spadła ta taśma i sobie założę je na uszy.
Słuchajcie, bardzo, bardzo przyjemnie grają, naprawdę jest mega taka imersja w tej muzyce, super sprawa. Słuchajcie, wracamy do normalnego oświetlenia, bo już kolorki widzieliście. Dobra, kochani, obczaiłem wszystko to, co chciałem obczaić. <laughs> Szukałem bardzo długo, czy słuchawki mają coś takiego jak potencjometr, czy na kablu nie ma żadnego przycisku do zwiększania bądź też zmniejszania głośności w naszych słuchawkach, ale są od tego pokrętła. Słuchajcie, tutaj wokół słuchawki mamy taką gumową jakby ogumioną nakrętkę jakby wokół tego właśnie, wokół tej muszli i możemy sobie też właśnie zmniejszyć bądź też zwiększyć głośność. Ja sobie tym oczywiście tutaj w tym momencie kręcę i tą głośnością możemy sterować właśnie poprzez kręcenie tutaj w muszli, na zewnątrz muszli. To jest po prostu więcej bądź też mniej, większy bądź też mniejszy volume właśnie w ten sposób. Oraz na lewej muszli mamy coś takiego jak wyłączanie bądź też włączanie mikrofonu. Widzicie? On się świeci, jest aktywny, jest nieaktywny. Właśnie to LED pokazuje nam. Więc tutaj bardzo fajne zastosowanie takie, łapiemy się za muszlę i od razu sobie możemy zwiększyć bądź też zmniejszyć głośność. Ciekawa sprawa, rzuciłem też okiem, że tutaj mamy wyciągany mikrofon, a tutaj mamy dziurkę na mini jacka i zastanawiam się, o co chodziło z tą dziurką na mini jacka. Słuchajcie, tutaj możemy sobie podłączyć drugie słuchawki. Jeżeli byśmy na przykład z kimś siedzieli, tak wymyśliłem na szybko, jeżeli byśmy z kimś siedzieli sobie przy kompie, to on może podłączyć się do nas, do tej muszli kablem mini jack i również mieć dźwięk. Czyli my będziemy mieli dźwięk, ktoś podłącza się tutaj do naszej muszli, tutaj na dole, tym mini jackiem i również ma dźwięk w swoich słuchawkach. Znaczy jakichkolwiek, prawda? Tak samo, słuchajcie, już odepnę tę kartę dźwiękową. Tak samo sprawdziłem, ta karta dźwiękowa, jeżeli jesteśmy podłączeni tym specjalnym tutaj wejściem, również działa jako rozdzielacz audio, czyli jeżeli się wepniemy do audio, to również mamy dźwięk na swoich słuchawkach oraz na tych słuchawkach, które do tego audio tutaj wyjścia wpięliśmy, więc możemy tak naprawdę chyba na trzy rozdzielić ten dźwięk. Możemy mieć na tych słuchawkach, możemy mieć tutaj na słuchawkach, które wpięliśmy tu audio i możemy mieć dźwięk na słuchawkach, które wepniemy tutaj do muszli, więc ten dźwięk się naprawdę nieźle rozchodzi. Dźwięk jest bardzo dobry, fajny bas. I co? Nie pozostaje mi nic innego, jak kurczę powiedzieć Wam, że zapraszam na konkurs. I dziękuję Wam bardzo gorąco za to, że oglądaliście ten materiał, dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że w niedługim czasie poinformuję na Facebooku, jak konkurs będzie się odbywał i co trzeba będzie zrobić, żeby wygrać te słuchawki. A ja tymczasem je pakuję z wielkim bólem serca, bo bardzo fajne są te słuchawki, chciałbym sam takie mieć, ale komuś z Was oddam. I to nie tylko słuchawki, słuchajcie, bo również będzie taka czapucha. Będzie czapucha, zima idzie, winter is coming, więc taką czapkę ze SteelSeries. Tutaj jest akurat ten, To jest metka. No, w każdym razie taka czapka ze SteelSeries również powędruje razem z takimi słuchafonami. Więc obserwujcie Facebooka. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę i zostawcie komentarz. Będę bardzo wdzięczny, a my widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie. Pa, pa.